Siemaneczko, ziomeczki. Y, Dzisiaj tutaj z kolegą Igorem y, gramy jeden v jeden, ale kurde, ale on może grać wszystkim. Ja tylko D L-em, czyli standardowymi brońmi. Dawaj, akceptuj. I to też akceptuj. I dobra. I tw- y, do trzech wygranych gramy. Jaka mapa? Okej. No, mów jaka mapa, to będę głosował, okej? Jak na zmianę.
Mhm.
Y, najpierw twoja mapa, potem moja, okej? A czekaj, powiedziałem, że gram D L-em.
Dobra.
Wybieram z, y, default loadout.
Dobra, czyli jest dobrze. Je, jak widzicie, subskrybujcie nas. Zrobiliśmy no, dwa nowe odcinki.
Y, jest dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, taki trzydziestominutowy. O kurde.
Ufa.
Szkoda, że to nie na tym koncie jest ten skin. Ty masz tego skina.
A co?
Czekaj.
O ty mały.
Szlag.
Jest pięćdziesiąt, pięćdziesiąt i bicie pięćdziesiąt.
Dobra, to jest mega ciężkie, jak grasz ze... To jest niemożliwe, jak grasz ze snajperki, ja mam grę D L-em.
Stop.
To y, daj mi jedną broń, do którą mogę używać.
Mo- mogę?
E, stąd, stąd, stąd lub stąd. Jaką broń mogę używać?
No to...
Na tym slocie, nie wiem, noża?
Poczekaj, nie na tym. Wiesz co? Będę dla ciebie miły.
A, okej, dziękuję. Czyli mogę używać R P G.
A ja ci daję też ułatwienie. Wiesz dlaczego R P G? Bo ty jesteś, bo ty jesteś moim ulubionym przyjacielem.
Czemu?
Co z tego, że mnie zdenerwowałeś trochę?
Czekaj! Bo na klawiaturę stanąłem tutaj.
Oj, dobra. A, no to dobra.
Um, nie mogę chodzić. Dobra, już mogę chodzić. Idź mi z tą klawiaturą, bo ja źle naciskam. Um, albo zróbmy tak, że zaraz wybierzesz mi...
She's your perfect, bla bla bla, ona, na.
Zaraz wybierzesz mi jakąś... Albo w ogóle... E, w następnej rundzie...
She's your perfect, bla, bla,
Dobra, w tej rundzie... W tej rundzie wybierz mi broń na każdy slot, czyli na pierwszy, drugi i trzeci. Dawaj.
bla.
Wybieraj.
Na to ci dam. To, na to.
To.
To może być przydatne, na to, to, to.
Okej. Proszę nie jump pad. Dobra, na tą mapę jump pad jest...
A no to perfect bla. No łukiem zbyt dużo nie ugrasz, tak ci bym chciał powiedzieć.
Nieprawda. Coś tam może, mogę, że ugram. Nie, dobra. Za to tym może coś się ugram.
Źle nie. Fuck. Prawie wyleciałam poza mapę.
Nie polecam tu skakać.
Chciałbym. Wiem. I to najsłabsze.
Dobra, dostałeś.
Czy tu możesz zniknąć? O fuck.
Ta to za jakiś czas zniknie. Nie bój żaby.
Daj mi się uleczyć.
Nie.
O fuck, o fuck. Jest! Dałem się uleczyć. Kur...
Co jest? No ten łuk jest taki mało celny.
Kur... Masz szczęście.
<laughs> Dobrze, że mi...
Kur. Fuck. Ugrałeś to.
Dobra, na H P. Ej, ty mnie nawet nie hitnąłeś.
No wiem, nie hitnąłem cię, więc dlatego.
Ej, ej, czemu pokazujesz, że zostało dwie ostatnie sekundy? Dwa, dwa. Nie zmieniam tu nic, żeby nie było. Nie wierzę. Co jest?
Co?
Ej, co? Gdzie ty strzeliłeś?
Stąd!
Ale gdzie ty strzeliłeś? W skałę?
Nie w ciebie.
Ej, nie, to pokazało, jakby strzelił w skałę. Mm, mogę używać tych rzeczy, ale nie muszę. Oczywiście, bo to są, to są zezwolone rzeczy, tak?
Tak.
Czyli yy, po prostu mogę używać D L-a, tak ci się... O ty. Już widzę twoją taktykę. Mogę używać D L-a, ale mogę też używać tych rzeczy, które wybrałeś. Ej, zaraz dam ci jeszcze jedno ułatwienie, tak dla beki. Ej, czekaj, ty dostajesz teraz tyle ułatwień, że nie wiem.
Cool.
Wyłączam autoshota.
Serio?
No, wyłączam automatyczne strzelanie.
O to się tam bardzo fajnie.
Dla ciebie. Czekaj, ej, lag, lag. O, dobra.
O fuck. Wiedziałem. Wiedziałem, że ty tu idziesz. Jest!
Kurde!
Były szanse, żebym wygrał. Rozwalam się od tego.
Kurde, ale ty z tą snajperką masz y, mega ułatwienie, nie?
Łatwo. She's so perfect, bla bla bla, oh na na.
Proszę cię.
She's so perfect, bla bla bla. Mm, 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 mm.
Ciężki challenge, jak ty mnie strzelasz przez ścianę? No nie, to jest niemożliwy challenge. Dobra, ym, to wygrałeś. Kurde, rematch mógł, mogłeś zrobić. Yy, zna, gramy z, znowu one v one.
Poczekaj.
Nie ma czekaj. Nie ma czekaj.
Poczekaj, pro, pro, proszę, proszę.
No weź no, Igor, nie ustawiaj tego, przedłużasz film. Przedłużasz film.
Dobra, już, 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 już.
No i
No i dupa. <laughs>
akceptuj to.
Teraz, no akceptuj to!
Nie mam.
Ja nie wierzę!
No teraz w końcu.
Teraz moja mapa.
A dobra. No, idealnie.
I moje zasady. To było jak coś ten wyłączenie autoshota było tylko na tamten mecz, już nie masz tak łatwo. A i tak mnie możesz łatwo rozwalić.
Bo i tak masz te broni. Ej.
Nie, nie mam tych broni.
Dlaczego?
Bo nie wiem właśnie. Nie chciałem. Ej, ja się zbugowałem w powietrzu.
No wiedziałem i już po mnie.
A nie, nie po tobie, bo ja, to ja mam laga, więc jest już... Pom.
Piszę perfect, bla bla bla, oh my.
To ja mam lagi, nie ty.
No.
No to ja mam lagi, nie ty. I tak, co jest? Dobra, to jest dziwne. No czy ty się jeszcze leczysz, jak masz przewagę?
Hurray, uleczyłem się.
No nie, to są takie lagi. Wojtek, e, co ja gadam? Igor, ty masz takie lagi. Jeszcze się leczysz. Co? Znaczy ja mam lagi, Jezu.
She's so perfect, bla bla bla, um.
Przestań, proszę cię.
Okej.
Nie rób efektów dźwiękowych, to jest cringe.
I boję się.
Zaraz ci zakażę apteczkę. O! Zaraz ci apteczkę chyba <laughs> zakażę. Odkąd kupiłeś apteczkę, dosłownie się z nim nie rozstajesz. Jak graliśmy na jednym odcinku, tak jakby, można powiedzieć, ranked na, ranked na prywatnym serwerze i zablokowałem apteczkę, to może nie płakałeś, ale byłeś smutny.
Cringe!
Lagi mam, proszę cię, oszczędź mnie!
To było już przeczytałem.
Masz szczęście, że nie gram na swoim koncie, bo już byś miał przewalone. W sensie na swoim głównym. O.
She's so perfect. Fuck. No, ej, to nie fair.
Co?
Wiesz co? Gówno. Parówczak. Parówczak. Nie. Ej, ustawić później tryb e, ten jeden na jeden, ale że możemy wybrać e, e, jakie chcemy bronie, że jakby podwójnie możemy e, tę samą broń. Więc dla...
A, ten tryb, dobra.
I w sensie...
Mogę, ale jak weźmiesz trzy apteczki, to cię zamorduję.
A co?
Albo cztery apteczki. No nie, dobra. To, y, to muszę tak zrobić. Y, pierwsze dwie rundy normalne one v one.
No było już.
Y, no to teraz jest ostatni normalny one v one. Teraz przechodzimy na mój prywatny. Oczywiście widzowie, wy nie będziecie widzieć
Ale Kasper, powiedzieć ci, że możemy wybrać kilka apteczek i że możemy... I że...
przykładowo, ale nie, będziemy mogli wybierać tylko rzeczy, które mamy.
I,
Czyli ty będziesz mógł apteczki. No i teraz widzowie za pomocą...
ale nie, nie o to mi chodzi, bo...
Teraz czekaj! Cicho siedź, zaraz to powiesz. Teraz za pomocą magii montażu przechodzimy na prywatny serwer. I bum! Jesteśmy na prywatnym serwerze. Czekamy tylko, aż Igor dołączy.
No właśnie... Jest taki problem.
No dołącz do mnie, a nie na pół...
No właśnie chciałbym.
Nie wiesz, dobra, musimy poczekać jeszcze chwilę. W tym czasie ja już y, ustawię odpowiednie rzeczy.
A będę mógł wybrać e, dwa kryształy teleportujące.
Nie, możesz wybrać tylko rzeczy, które masz.
Proszę, ja cię proszę.
Nie.
Proszę jeden raz.
Dobra, niech ci będzie.
Je... Bo wiesz, pamiętasz jak oglądaliśmy to to?
Ale... Dobra. Ten jeden... Dobra, to jest one na wszystkie bronie i na tym trybie, więc... Tak zróbmy.
To, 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 proszę, proszę, dzięki.
Dobra, ręka niech ci będzie. O nie, ja już widzę, ja już się boję, co ty... Do, jakiś piesiu do nas do... Twój kolega do nas dołączył, Igor.
No to fajnie.
Dla mnie nie. Znaczy...
Ej, serio, to działa, to działa, to działa.
Co dzie... Poważnie!
Poważnie, po to chciałem.
Nie no...
White. Nigdy mnie nie złapie.
Dobrze, że wziąłem te. Dobra, nie. Y, ta runda X D.
Co?
No Bambik. <laughs> Umarłeś. Wiesz co?
Matititeo.
Czy ty wziąłeś cztery kamienie teleportujące?
Nie, trzy.
Trzy. Żebyś miał broń jakąś.
Nie. Fuck.
Też mi się nie udało. Dobra, nieważne, graj normalnie.
O fuck.
Ja gram rzeczami, które mam na głównym koncie, więc...
A ja nie. Kurwa.
Dobra, ale są lagi na tym trybie, czy mi się wydaje?
Kuli.
Ej, są lagi na tym trybie, czy mi się wydaje?
Wydaje.
Ku!
Nie ma tak!
Poczekaj, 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 bo wybieram.
Snajper.
Wybieram bronię, więc czekaj, proszę cię.
Też wybieram.
Poczekaj, proszę. Proszę, czekaj.
No nie! Nie ma czegoś takiego. W publicznej gierce już by cię gościu skasował, nie? Dobra, już co, nie próbuję tego. Kurde, myślałem, że to tak zrobię. Kurde, i teraz muszę czekać. A ty już grasz, okej.
Ku!
Co ty zrobiłeś? Wyszedłeś za mapę?
Tak.
Przestań to robić.
Nie. Nie, żartuję.
Już słyszę, że nie przestajesz. Czy może mi się to raz chociaż udać?
Kur.
Czy to działa na jakiejś jednej stronie, czy jak to działa?
Pi, pi.
No nie! Miałeś grać rzeczami, które masz. Dobra, y, ta runda się nie liczy y, w, w tych skalach.
A.
Znaczy, dobra, wiesz co? Dobra, niech się liczy, niech się liczy, ale...
Fuck. U, u, a, u, a, a. Dun, du, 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 dun. Dun, du, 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 dun.
No człowieku, ja to wyrzuciłem tak daleko.
Dun, du, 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 dun. Ku!
Co, co ci to daje? What did you do? Nie, co ja biorę? Zrobię wkurzającą rzecz.
Bąk. Bąk.
Serio wyszedłeś za mapę?
Bąk. Nie. A co?
A nic.
Śmiesznie by było. Co ci, co, co ci to dało?
Co?
Co ci to dało?
Co mi co dało?
O fuck.
Ty. Czemu minigun? Poważnie?
Tu, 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 tu.
Ty nie masz miniguna.
No fajnie.
Za to ja mam wszystkie rzeczy, które mam. Na głównym koncie, ale mam. X D. Masz... Czy ty serio nie wziąłeś więcej pułapek? No chłopie, czas! No przynajmniej spróbuj wyjść za tą mapę.
A co?
No, bo ja tam jestem. Wiesz, że musisz to...
Tum, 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 zawód.
Dziękuję. Dziękuję! Mogliśmy szybciej tą rundę skończyć. Dobra. Gramy kolejną rundę, ale... Mm, teraz inny tryb, ale też wszystkie bronie możemy.
Gdzie jesteś?
Czekaj.
No jestem.
Dobra, ej, gramy. To gramy. Są rankingowe, ale możemy wszystkie bronie. To jest takie na szturnie jakby. Ja mam dwa, ty masz jeden. Jeśli y, ja to te, jeśli ja wygram ten mecz, y, to wygrywam wszystko. Ale jeszcze oczywiście potem zagramy. Zbanowałeś dwie najgłupsze bronie według mnie. Wiesz, co ja zrobię?
Co? No i co? O co chodzi?
No i żeś nie uciekał za mapkę!
Dobra.
Zbanowałem ci leczenie, wiesz o tym.
No wiem. I co z tego?
No i to z tego, że się nie uleczysz.
No i to z tego, że się...
Ty z podpalarkę weźmiesz na życie.
Nie wziąłem minigana, pistoleciki małe, wziąłem młot i wziąłem e, to, e, tą pułapkę. Ufa, ufa.
Jak ty nie dostajesz główki, bro?
Bra.
Ty jesteś poważny. Czy ty myślałeś, że mnie jakiś taki miniganik pokona?
Tak, bo teraz chodzi
Dalej gram rzeczami, które mam na swoim koncie. To jest ciekawostka.
Mm, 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 mm.
Ty, minigun jest szybszy, zapomniałem.
Piu, piu, piu.
No oczywiście.
Co?
Poważnie.
Poważnie.
Dobra, Igor. Mm.
Broszki, skibidi-doski.
Nie lecisz do góry? pięćdziesiąt. Może ci tak, teraz wystarczy kampić.
Broszki, skibidi-doski. Broszki, skibidi-doski.
Ja masz szczęście, że mi się coś zbugowało, mi dzisiaj nie zabiło, nie?
Kapi, dasz mi powerbanka, dzięki, dzięki, dzięki.
Co, masz mało procent?
Tak. Bo, bo teraz będzie mi się niewygodnie grać. Wiem, gdzie postawiłeś minę. Ufa, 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 ufa.
Czemu to jest tak zbugowane? To jest tak zbugowane!
Umatko, prawie mnie pokonałeś, serio.
Ale ty grasz rzeczami... Nie. Ty nawet grasz rzeczami, których nie masz. Znaczy ja wiem, że o to chodziło, ale tak trochę no skillowo. Nie powiem, że nie. Podpalarka. Jeszcze bardziej no skillowo. Bo siedem H P, ja o tym wiem.
Kuś.
Nie będziesz mi tu z podpalarką latał, chłopie.
A ty nie będziesz mi latał innymi rzeczami. Ty myślałeś, że ja jestem takim nubem?
Ty jesteś nubem.
Kurde, ale miałeś mało H P, prawda?
No pięćdziesiąt miałem, nie wiem czy tak mało, ale jak...
No Kasper, ale weź we mnie nie strzelaj. Wiesz, że to jest niemiłe.
No wiem.
No właśnie, no to...
Najgorsze jest to, że nie wiem, gdzie ty tu swoje miny postawiłeś.
Właśnie najlepszy.
Nie, jestem na ziemi. Tu gdzieś, tu gdzieś jest znając życie mina.
Ku.
Dobra, to był mecz o wszystko, więc to ja wygrałem, ale teraz tak na koniec odcinka jeden mecz dwa na dwa. Tak na koniec odcinka.
Dwa na dwa, no.
Ciekawe, czy nam da jakiś nakocu.
Ej, posłuchaj. A ja mogę sobie to odblokować?
Co?
Dobra, nic. Ej, mam pastę dwa. Ma... Ej, co się stało? Mam pastę dwa.
No wow. Bo ja ci wbiłem przecież yy, przed filmem. Jak czekaliśmy, aż rzuci się yy, nowy film na kanale z dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, to wtedy ja wygrałem dwie rundy.
Ale niezły był to film dziewięćdziesiąt.
No o! dwudziesta druga dwadzieścia dwa.
No faktycznie.
Ej, ogólnie jeśli uda się wykombinować, e, nie uda...
Słyszał, bla, bla.
Spróbuj ponownie. Albo anuluj? E, dobra, jednak myślę, że to będzie na tyle z tego filmu. Na razie.